Siemano, witajcie, z tej strony CraftCube na kolejnym filmie na moim kanale i witam was w odcinku z zapomnianej serii, myślę, na moim kanale, mianowicie odbudowywanie zestawów LEGO Minecraft w Minecraft. W dzisiejszym filmie pokażę wam osiem nowych zestawów, takich już nowszych. Niestety jeszcze daleko mi do tych najnowszych, ale aczkolwiek mam nadzieję, że wam się dzisiaj spodoba. Zanim zaczniemy, zostawcie lajka i suba, bo dobijamy do stu subskrybentów na dziesięć łapek pod tym filmem. Będzie kolejny film z tej serii. Wbijcie na mojego Discorda, link macie w opisie. A teraz przechodzimy do filmu. Na samym początku będziemy musieli się przenieść aż do jednych z pierwszych zestawów, jakie zbudowałem, a bardziej za, ponieważ zestawami yy, najnowszymi z najstarszych, które zbudowałem, jest świnka i mały zombie i Big Fig Creeper z ocelotem. Są to zestawy dwa jeden jeden pięć sześć i pięć siedem. Tak naprawdę te zestawy po prostu są czymś takim, czyli po prostu figurki z dużych klocków, więc nie ma tu tak naprawdę za, za dużo czego oglądać, po prostu to są moby. Ale teraz przechodzimy do tych nowszych zestawów. I na pierwszy ogień leci zestaw dwa jeden jeden osiem zero Walka ze strażnikami, czyli taka miniaturowa wersja podwodnej świątyni. Są tutaj, jest tutaj dwóch strażników. Jako piesek użyłem tego sandstone'a, bo nie chciałem po prostu, żeby ten piesek spadał. No tak jak mówiłem, jest trochę koralowców, pryzmaryn, jakieś lampy i skrzydły są również. No, tak to, to tak naprawdę tyle z tego zestawu. A tak on prezentuje się w samym LEGO. Myślę, że podobnie wyszło. Niestety nie mogłem dać tutaj kalamaricy świecącej, ponieważ strażnicy zabijali ją. Ocelotów również nie mogłem dać, bo również by się działo to, samego, to samo. Figurki, no nie miałem jak dać, bo nie ma takiej figurki oczywiście, nie ma takiego skina w Minecrafcie. I starszego strażnika również nie mogłem dać, że tutaj się po prostu nie mieścił, bo był wielkości całego tego akwarium niemal. I po prostu się tak bagowali, że przez barier bloki, co tutaj są zaimplementowane, po prostu wypływali. Następnym zestawem jest LEGO Królicza Farma, na której możecie znaleźć dwa króliki, zombie, jakąś jaskinię, oczywiście farmę marchewek i dużą figurkę królika. A tak się prezentuje to w Minecrafcie. Wszystko można tu znaleźć. Oczywiście są sobie króliki, jeden królik, drugi królik. Nie wiedziałem, że to ma hitboxy. Jest sobie jaskinia, oczywiście z zombiaczkiem, T N T, które można również znaleźć w samym zestawie jest. Farma marchewek oczywiście jest.
Najważniejsza figurka królika również się tu znajduje. I w przypadku tej, tego zestawu, gdzie można znaleźć w środku tego królika domek, odwzorowane jest to również w Minecrafcie. Oczywiście szerszy jest trochę, no bo nie oszukujmy się, dziwnie by to wyglądało, ale myślę, że nie będzie z tym problemu. Zestawu dwa jeden jeden osiem dwa nie było w serii Minecraft. Jest to, o ile dobrze pamiętam, jakieś auto, ale zestaw dwa jeden jeden osiem trzy już się w LEGO znajduje. Jest to teren szkoleniowy, jeden z moich, myślę, bardziej ulubionych zestawów, ponieważ jest duży, jest po prostu dużo się dzieje na tym zestawie. Jest jakiś domek, jest sobie jaskinia bujna, Lush Cave. No, jest tylko jeden mob, co prawda, no dwa, ale ja to też się nie liczy, no co tu nie mówić. Większość graczy go nie cierpi po prostu, ale jednym z moich faworytów jest w tym miejscu kowadło, świeczka i ten armor stand. To po prostu tak pięknie tu pasuje. Jeszcze fajnie wykorzystali tutaj ten kwiat jako ten, no wiecie, nie pamiętam jak to się nazywa. I kolejnym fajnym elementem jest to drzewo wiśni. I tak samo w tym przypadku to wszystko jest odwzorowane. Jest sobie nasz szkielet, jest sobie oczywiście zapalona świeczuszka z kowadłem, jest armor stand, którego można tam znaleźć, dużo tych pnączy, nie wiem jak one się nazywają w sumie. Jest ten kwiat, który mi się bardzo podobał, ten domek japoński w japońskim stylu. Drzewo wiśni oczywiście również jest. Nietoperz nieszczęsny również. Drzewo azalii, dzięki któremu cała ta jaskinia się tutaj znajduje, również jest. Tutaj, gdzie jest kompostownik, nie pytajcie się mnie, dlaczego tam jest kompostownik, również tu jest. W środku możecie znaleźć łóżko, jakąś miksturkę, crafting i dwie latarenki. I taką tu oto zapadnię. I tutaj w Minecrafcie, w moim wzorowaniu również to jest. Są latarenki, jest łóżko, jest sobie potka, to jest akurat potka szybkości bodajże. Jest sobie crafting, jest stolik. Tutaj również się znajduje w tym miejscu. Zapadnia również jest odwzorowana. O, ten kompostownik, o którym mówiłem. A ten daszek u góry i te ścianki zrobiłem dzięki płotkom. I musiałem tutaj użyć niestety debug sticka, bo to no, nie wyglądałoby, ale myślę, że taki efekt jest zadowalający. Kolejnym zestawem jest piekarnia, kolejny z moich ulubionych z nowszych zestawów. Nie tylko dlatego, że jest tutaj fajny domek, tylko dlatego, że są tu nowe moby, między innymi taki villager, którego jeszcze nie było w wersji takiego z kapeluszem, bo chyba, nie, nie wydaje mi się przynajmniej, żeby był. Jest nowa skrzynka, bo ta, tam stare miały takie okrągłe wieko. I jest oczywiście koza. Tak ten zestaw prezentuje się w samym Minecrafcie. Jest budynek, jest stolik z wilkami, jest villager, niestety nie udało mi się go zrobić w wersji tajgi. Jest creeper, jest skrzynka, w której oczywiście znajduje się jajko, tak jak w oryginale. Jest sobie latarenka, tak samo jak tutaj. A w środku możecie znaleźć jakiś mały dywanik, łóżko żółte. A dałem to tylko dlatego, ponieważ jak sobie zobaczycie, to wewnątrz są te takie jakby dwie ciemniejsze plamki. Co ty tam wsadziłeś do tego kompostownika przed chwilą?
Kolejnym zestawem jest Bastion w Netherze, jeden również z takich ciekawszych zestawów. Jest w nim oczywiście tytułowy bastion, jest kawałek bazaltowej delty, oczywiście szkarła, spaczony las, miałem na myśli. Moby również ciekawe, dotychczas nie było piglina brutala. A tak to się prezentuje w samej grze. Jest element bazaltowej delty, jest element spaczonego lasu, są sobie brodawki. Niestety widzę, że mi się tu zdespawnował piglin, poczekajcie, muszę to naprawić. Żeby mi się nie zdespawnował, trzeba mu dać name tag. Jak znasz, jednakże jest to jeden problem, ponieważ oni się zombifikują i jak piglin brutal zmieni się w zombifikowanego piglina, niestety nie ma już swojego wyglądu, jedyne co mu zostaje to jego siekiera i to jest jeden minus. Z elementów takich, y, y, takich charakterystycznych są tutaj bloki złota, są dwie skrzyneczki, oczywiście jest pochodnia, dwie pochodnie, które są uwiecznione w samym zestawie, jest T N T, to jest to złoto, o którym mówiłem. Przenosząc się dalej, mamy zestaw Lodowy Zamek, jeden również z większych zestawów, tym razem jest mega duży, dużo się tu dzieje, są tym razem dwie figurki dwóch graczy, no chyba że tego nie kwalifikuje się jako gracz. A tak się ten zestaw prezentuje w Minecrafcie. Odwieczniłem wszystko, co można tylko odwiecznić, uwiecznić. Są sobie szkielety, są sobie zombiaki. Sam lodowy zamek też wyszedł podobny, są dispensery dwa, które również są tutaj w Minecrafcie. Z tyłu można zobaczyć we wnętrzu, że są elementy wyposażenia takie jak kowadło, przecinarka, crafting czy statyw alchemiczny, albo również ta skrzynka. Tak samo jak one znajdują się tutaj na tym obrazku, można to zobaczyć i szerzej właśnie w tym miejscu. Centralną część tego pomieszczenia zajmuje duży fioletowy dywan i jest na nim na samym środku duży tron, na którym dokładnie tutaj można sobie siedzieć. Przenosząc, przenosząc się dalej, tutaj można zobaczyć, że na wieżyczki można sobie wejść po drabince. To samo można również zobaczyć na tym obrazku. I dookoła również są różne elementy natury, takie jak tutaj jest troszkę trawy, tutaj jest śnieg, a z tej strony jest, y, zaczyna się biom lodowych kolców. I to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie lajka i suba. Dobijamy do stu subskrybentów. Na dziesięć łapek w górę będzie kolejny film z tej serii. Mam y, wtedy w planie odbudować jeszcze więcej. Najbardziej to się obawiam tego zestawu, bo on jest monstrualnie gigantyczny. Nie mogę iść do przodu z powodu tego zestawu, bo jest mega duży. Jak również z powodu tego zestawu, który, jakbym, który jest do zbudowania, jakbym chciał budować starsze do tyłu. Więc mam bardzo, bardzo dużo roboty. Więc jeszcze raz mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijcie na mojego Discorda, link macie w opisie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!